Ja mówię, o nie, i parę razy tym kijów dostał, a później całe zbiegowisko, sąsiedzi się zlecieli i dopiero mu wtedy dali.
W klatce mnie tak urządziła. Kołkiem dostałem po obojczyku, po głowie. Nie miałem ratunku. Wieczorem napadnięty zostałem. Dzięki komunistom, bo między nimi sam jeden mieszkam. Nie mam wyjścia. Muszę cierpieć.
Jakie psy ja mu zatrułam. I jak on chce, to ja go za te psy mogę też do sądu jeszcze podać. I niech on mi udowodni, kto mu tu psy otruł, czy coś. Koty chodzą, psy chodzą, nigdy nie pozdychały, tylko im zdychają. Z głodu może pozdychały.
Pies nie może wyjść na podwórek, bo się czepiają psa nawet. Miałem jednego psa, wilka, pół roku miał. To powiedziała, że pies potrafił wejść na kołek od bramki i tam jej narobił na tym kołku. Załatwili mi psa, drugiego psa mi załatwili. Tak samo. No teraz nareszcie jeden, który się utrzymał. Musi chodzić w kagańcu, na smyczy, bo inaczej nie wolno puścić. Strach jest. A tym bardziej, że ja kocham zwierzęta, żona i moje dzieci. A tu są tacy sąsiedzi, że oni kochają zwierzęta te, które się je. A takie, których się nie je, ich nienawidzą.
Chyba on myśli, że jemu wszystko wolno, bo on solidarny. To on może zabić, on całe podwórko jego, nie mamy prawa do domu wyjść, nie mamy prawa nic, bo to solidarność wielka. 2 lata temu my w sądzie byli. Za to samo. Zgodziłam się na ugodę, bo podpisał, że będzie dobrze, że będzie zgoda, że będzie wszystko. Ale to się na nic nie zdało, nie trzeba było mi się godzić na ugodę, tylko żeby był ukarany.
Nie? To 115 kg. Ojej, 115 waży.
Taki koniec świni mojej. No nie chcieliśmy dłużej trzymać, żeby karmić i chować dla złodziei. To lepiej zabić, zjeść i na zdrowie pójdzie. <laughs>
No to jak przychodzą do mnie głodne, to ja nakarmię. Jak jest pijaczyna, przyniesie mi kawałek drzewa, to dam mu te wino. Papierosy też kupię. No ale to ja sama muszę żyć za tę rentę. Jak ja mogę wszystkich za górkę nakarmić? Proszę mi to wybaczyć. Ja nie zjem sama, a to kurstwo ma żryć. Jak ugotuję coś, oni pierwszeństwo mają, bo to są moje dzieci, niczyje. No i czekajcie teraz, macie tu. Kiciuś, kiciuś.
Łza się czasem wokół kręci, kiedy smutek zawita. Koń na stepach sobie pędzi, świnie jedzą z koryta. To polityk wredny, on by chciał, żeby na niego robili. Nie on na kogoś, tylko oni, ludzie dla niego, żeby robili. A to jest polityk, on tylko by chciał sam, na kobiety nie da rady robić, bo trzeba kobiecie dać utrzymania, on tego nie chce. On woli sobie sam tak pobujać. Śpi od rana, całą noc, cały dzień do drugiej. Bo tam byle kto to go nie obudzi, tylko ja jeden jak go budzi, to go obudzę.
Dobra, to i do widzenia. Na sprawę. Nie ma.
Nie, nie starczy.
Co drugi dzień chleb przywozi, na następny dzień sklep otwarty i tylko wina do sprzedania są. I tylko piją, więcej nic. I nawet i sikają tam, co tam się robi, to zgroza popatrzeć na to wszystko. No a ta opieka głupia, że płaci tym pijakom. Niechby sprawdzili, ile wina tutaj wypijają. Po 14 transporterów wypijają przez dobę. 14 transporterów wina to na taką wioskę, to ile to pieniędzy, prawda? No tak, a potem za 2, za 3 dni nie mam na chleb, nie mam na chleb. 16, 17 będą płacić koroniówki. To teraz będzie znów 3 dni tam lewacja będzie.
To was trudno dogadać z wami. Żeby szybko zrobić, nie tak.
To brudasy to, no co zrobić, lenie. No śpią, leżą jak łanie, kurde, takie.
Jak pracowałem poprzednio z milicją, prawda, to mnie doceniali i mnie uważali, prawda, i tak dalej, nawet mnie wynagradzali, bo takie mówię prawdę. Nikomu tu krzywdy nie robiłem. I teraz obecnie tak samo z policją, bo też wywiad robią, przyjeżdżają do mnie nieraz i tak dalej. Tak mówię jak prawda. No to było wszystko. No co, krzywdy nikomu nie robię, <laughs> żebym tam kogoś tego, no. Tak mówię jak jest. I taką prawdę mówię.
Przyjechałem tu po to, że chciałem ten majątek przywrócić do życia, do normalnego funkcjonowania, przywrócić ziemię, która żeby rodziła nie chwasty i perz się rozkrzewiał, żeby w tych oborach tętniło życie, żeby było zapełnione 200 sztukami bydła. Tu jeszcze jest druga obora 100 sztuk, czyli razem docelowo 300 sztuk.
Powiedział, że kupi dwa koniki, bryczkę, wersalki dwie. I na co mu to dziadowi? Jak ugotuję zupę jakąś, się pytam, zje pan zupę? Ja to tylko fasolówkę, grochówkę i ryż na mleku, nic więcej. I schabowe. A kotlety mielone to już mu je idą bez gardła.
Bo to wszystko narobiły kawalerskie zbytki, kawalerskie zbytki, pegerskie loża i to wszystko wyszło nam o na zero.
Ta ziemia leży, żebym nie skłamał, leży ugorem od roku 90. Nieuprawiana. No to od lat 7 leży ugorem około 300 hektarów ziemi ornej.
Grajmy skrzypecki, grajmy organy, a torami grają kajdany. Nagraj kajdany na ręku dybki, bo to wszystko narobi. O, pegerelskie zbytki, nie? O.
Witamy Państwa. Oto